Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie. Udało mi się wgrać modyfikację do Gothica 1 edycji rozszerzoną. Nie było to łatwe, bo musiałem wgrać chyba z 5 patchy, zaczynając od jakichś player kitów po jakieś inne głupoty, żeby ta gra mogła wyglądać tak, jak w sumie będzie wyglądać. No i w grę nie grałem od 9 lat. Ej, czy to się przechwytuje w ogóle? Bo tu nie widzicie. Są jakieś alerty o epilepsji. Wy tego nie widzicie. O.
Nazywam się Diego.
Jestem.
Nie interesuje mnie, kim jesteś. Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych. Na razie to tyle. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał we...
Aha. +1 do wszystkich atrybutów. A, no bo ta modyfikacja, edycja rozszerzona dodaje nam różne głupoty. W siłę dodajemy. To nie ma dubbingu. To...
Dzięki za pomoc.
Jak sobie chcesz.
Dobra, wiecie co? Bo ja bym chciał troszeczkę dźwięk zmniejszyć. Ogólny. Żeby to mnie nie przyćmiło. Poczekaj.
Dobra, co powinienem wiedzieć?
Nazywamy je kolonią. Wiesz już, że wydobywamy rudę dla króla. Cóż, w każdym razie tak robią ludzie ze... Wewnątrz bariery powstały trzy obozy. Największy i najstarszy jest tak zwany Stary.
Trochę głośno jest.
Opowiedz mi o starym obozie.
To największy i najpotężniejszy z trzech obozów. Gomez i jego ludzie kontrolują kopalnię, a tym samym cały handel ze światem Raz w miesiącu król przysyła nam wszystko, czego potrzebujemy. Mamy staruszka w garści. Przysyła nam broń, chleb. Ty też możesz mieć w tym udział. Musisz tylko dołączyć do ludzi Gomeza.
No cutscenki, zawsze miałem problem właśnie z nagrywaniem tych cutscenek, nie chcę mi ich bardzo pokazywać.
Mam list do arcymistrza magów ognia.
Czyżby?
Jakiś mag dał mi go, zanim mnie...
Twoje szczęście, że nie mogę się więcej pokazywać u magów. Ktoś inny mógł... A to dlatego, że magowie hojnie opłacają swoich kurierów. Na twoim miejscu trzymałbym język za zębami, aż do chwili, gdy spotkasz któregoś z magów.
Dlaczego?
Magowie mieszkają w zamku, w starym obozie.
Mhm.
Kim jest go?
Gomez jest najpotężniejszym z magnatów kierujących handlem rudą. To on rządzi w starym obozie.
A co z pozostałymi obozami?
Ale gra wygląda ładniej.
Te dwa obozy zamieszkują szaleńcy, którzy próbują się stąd wydostać. W zachodniej części kolonii znajduje się nowy obóz. Rezydują tam magowie, którzy myślą, że uda im się wysadzić barierę jak tylko... No i są jeszcze świry z sekty na wschodzie. Ich obóz znajduje się na środku bagna. Oni z kolei czekają, aż ich... Wygląda na to, że jeszcze... Na twoim miejscu nie traciłbym czasu na zadawanie...
I tutaj właśnie zawartość dodatku.
Opowiedz mi jeszcze...
Nie ma za bardzo o czym mówić. Jest nie...
A co się stanie, jeśli po prostu spróbuję?
Ostatni, który tego spróbował, dotarł na drugą stronę jako trup. Przez to przeklęte magiczne pole można wejść, ale już nigdy...
Jeśli jest stąd jakieś wyjście?
Tak ci śpieszno, żeby się stąd wyrwać?
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do...
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Tor.
Trzymaj się.
Dobra. Na koniec tego odcinka po... Ej, w ogóle życie straciłem. B. PZ 40 punktów. Szanse porażki 90%. Magia nie, specjalne. Siła 8. Gildia Skazaniec. Okej, nic nie mamy tak właściwie. A, zapomniałem, że w tej grze, jeśli chcesz podnosić przedmioty, to musisz kontrol i do przodu. To nie sam kontrol. A, czyli to jest po prostu wymiana.
Naprawdę z Gothiciem 1 nigdy nie miałem jakiejś bardzo dużej styczności. Z reguły... Ej, nie mogę w USAD chodzić. Nie, sterowanie Gothic 1 jest jeszcze bardziej oporne niż w dwójce. Okej. 10 sztuk i 5 szynek. Ej, fajnie, fajnie, że mamy przynajmniej jakieś zadanie tutaj. Spoko. Strażnik. Czy nas nie walnie zaraz bariera? Wyświecimy się na niebiesko już. Boże, mało się nie zesrałem. Straszne to jest. Jeszcze nawet, ja nawet nie byłem blisko tego. Jeju. Ale nie, gra wygląda przyjemniej dla oka. Gdzie mam tych jabłek szukać? Bryłka rudy. Wyobraźcie sobie, że w Gothicu 2 za rudę już więcej trochę trzeba dać. Ale się dziwnie pływa, bo altem. Właściwie to ja tylko raz chyba miałem styczność z tą grą. Lata temu.
Strzała, jabłko. Zaraz wam coś opowiem. Nie znam szczegółowo zmian, które oferuje modyfikacja, jednakże wiem, że za pomocą sposobu walki, w jakich załatwimy na przykład ścierwojada, dostaniemy do atrybutu. Czyli jeśli zabijemy pięścią, czy tam bronią białą, to dostaniemy do siły. Jeśli bronią dystansową, do zręczności. Rozumiecie. Ej, lepsze tekstury są. Naprawdę są ładniejsze. Teraz. Sprawdźmy sobie opis zadania. Poprosił mnie o małą przysługę. Zastanawiam się, czy mogę... Dobra, chyba już tu nic nie załatwię. Strażnik. Koniec. Nie mogę z nim gadać. Można wgrywać również do Gothica również DirectX, na przykład 11. Ciekawe, czy coś testują z ray tracingiem. Jabłko. Jedno jabłko mi zostało do znalezienia. Nie, no ale fajnie. Powiem wam, że przechodząc ogólnie Gothica dwójkę, można było zauważyć, jakoby niektóre modyfikacje zostały lepiej zrobione niż sama gra.
I naprawdę warto chwytać za niektóre modyfikacje, bo są godne uwagi. Uważam, że nawet te mniejsze, które zajmują jakieś 2-3 godziny, też mogą być naprawdę bardzo fajne. I to wszystko to jest studnia bez dna. Okej, 75 expa. 15 bryłek. No nie opłacało nam się to za bardzo. Ale mnie to ogólnie śmieszy, bo jeśli jakaś osoba miała zapasy bryłek rudy i z tymi bryłkami poszła do Khorinis po upadku bariery, to mogła naprawdę bardzo dużo kupić. Tutaj tej rudy jest bardzo dużo. A nagle po upadku... O, teraz można gadać jakby z dwoma postaciami naraz. W porządku. Te. Tylko no raczej nie będziemy za każdą walkę dostawać atrybutów. Nie wiem dokładnie, jak jest to zrobione. Dokładnie nie wiem. Cieszę się jednak, że... Jak to otworzyć? Mogę chodzić spać? Tutaj nie ma już systemu głodu i tak dalej, jak w lhiverze, bo tam to była masakra. Z reguły to stworni...
Dlaczego odrywasz mnie od moich snów?
<laughs> Będziecie musieli sobie sami to czytać. <laughs> Mnie zainteresuje ogólnie temat kruka. Tak się nie zwracałem na niego uwagi wcześniej. O, są bronie. A, tutaj pytanie. Będę chciał broń dwuręczną czy jednoręczną? Nie mamy tyle. A 15 obrażeń. Bardzo dużo. Nigdy nie instalowałem tak samo żadnej modyfikacji do Gothica 1. Tak jak w sumie wiecie, mówiłem, miałem raz styczność z tą grą. To i nic z tym nie robiłem. Pamiętam, jak jeszcze niedawno grałem tutaj na lhiverze w Gothica. Ale ta gra jest ciemna na nagraniu. Będzie trzeba użyć jakiegoś brightlessa. Strasznie ciemno. Dobra, na razie zabijmy go kilofem. Jakiś niemrawy wydaje się ten kretoszczur. Aha, są achievementy. Super, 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 super. Naprawdę bardzo się cieszę. Jak na razie bardzo pozytywne wrażenie sprawia ta edycja rozszerzona. Wszystko jest czytelne. Poza tym to nie była pierwsza krew, bo przecież chrząszcze zabijaliśmy. Nie mogę się poruszać na boki za pomocą AD. Górskie ziele. Jak stoimy z expem? 215. Ile dostałem za niego? 40 expa chyba.
Skrzynia. Wytrychy. Monety. Strzały. Ciekawe, co mogę z monetami robić. Kilof kolejny. Zawaliło się. Diego tutaj kazał nam w Gothicu dwójce brać tą sakiewkę stąd. Dosyć niedawno grałem właśnie w lhivera, ale odpuściłem sobie, kiedy już byłem przymierzając się do Kamiennego Smoka. Już naprawdę miałem dość tamtego. Chciałem wrócić już, jak już do jedynki. Zrobiłem sobie przerwę. Tu, z tego co mi się wydaje, powinien być ścierwojad. I jest w sumie. A nawet nie jeden. Ponoć są słabsze w Gothicu 1. Jakoś tak inaczej się zachowuje. Inaczej się zachowuje jak w tym. W Gothicu dwójce. Ogólnie to powiem wam, że... Co ja miałem powiedzieć? Nie wiem, jakoś topornie się gra w tą grę. Ale spodziewałem się, że ta modyfikacja może dużo naprawiać. Nigdy nie było serii na moim kanale. Znak. Ma większe obrażenia. A, nie mogę. Dwa siły potrzebne mi.
Sterowanie drewniane jeszcze bardziej niż w G2. Tam przynajmniej mogłem normalnie obracać kamerą i jakoś to żwawiej szło. Do tego sterowania można było się przyzwyczaić, a tutaj też inne zachowania potworów są. Widać, że to nie jest kopia w kopię. Tylko jest pewna różnica. Na przykład teraz muszę mieć kontrol i strzałkę do przodu, żeby to w ogóle podnieść. A chyba w Gothicu 2 dało się zrobić sterowanie z G1. Nigdy z tego nie korzystałem oczywiście.
To nie miesza.
Ciężko sobie wyobrazić, że ja bardziej tą górniczą dolinę znam z perspektywy chodzących orków i zębaczy.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Mam już dość tej paplaniny.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To się już więcej nie powtórzy.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
To nie mój problem.
To nie było zbyt mądre.
To się chyba nigdy nie skończy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Lepiej się do tego nie mieszać.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Pewnie masz rację.
Mam już dość tej paplaniny.
Mordrag.
Jeśli myślisz, że...
Musisz uważać na to, co mówisz przy
Hej, ty!
Czego chcesz?
obcych.
Chcę cię ostrzec. Idąc dalej, wejdziesz na nasze tereny łowieckie.
Na co?
Głównie na ścierwojady. Da się je zjeść, no i nie trudno je.
Naprawdę?
Zapytaj mojego kumpla, Draxa. Nikt nie wie więcej.
Dosyć mili ludzie wszyscy.
Dlaczego ten teren jest tak...
Jesteś tu nowy, co? W całej kolonii jest mnóstwo mniej lub ścieżki pomiędzy obozami są dość bezpieczne, ale nawet tam można natknąć. Dlatego lepiej nie ruszać się nigdzie bez odpowiedniego oręża i zbroi.
Gdzie mogę...
Popytaj ludzi w starym obozie. Może udać się gwizdnąć mu jakąś mapę.
Jeśli uda mi się zdobyć je bez płacenia.
Równy z ciebie gość. Powinieneś pomyśleć o dołączeniu do nowego obozu. Gdybyś kiedyś tam trafił, pytaj o Laresa. To on zajmuje się.
Bandytami. Mi się wydaje, że to mroczne tajemnice wprowadzały inne obozy, więc nie mam
Skąd mogę wziąć lepsze?
Najbliżej będzie pewnie stary obóz. Ale lepsze ceny znajdziesz u nas, w nowym obozie. Kiedy trafisz do starego obozu, poszukaj mężczyzny imieniem Mordrag. To jeden z naszych.
Opowiedz.
Jeśli zamierzasz podróżować między obozami, przyda ci się mapa ze wszystkimi ścieżkami. Niektóre ścieżki prowadzą do niebezpiecznych kanionów, gdzie można pod żadnym pozorem nie włócz się w pobliżu starych ruin. Większość z nich pamięta jeszcze pierwszą wojnę. Często kręcą się tam orkowie. I jeszcze jedna rada.
Dzięki.
Tylko nie myśl, że wszyscy tutaj... Niewiele można znaleźć w kieszeniach nowego, ale w kolonii są ludzie, którzy rozłupa...
Będę o tym pamiętał.
za stary kilof. Trochę niemy ten mod, co nie? 100 bryłek rudy. No, ma w tym dużo racji. Dobra. Trochę głośno działa mój komputer na Gothicu 1. Dziwne, co nie? Nie powinno tak w żaden sposób być. Myślę, że zaraz zakończymy ten odcinek. Następnym udamy się po prostu do obozu. Ale się cieszę, że gram w tą modyfikację i naprawdę jestem zadowolony jak na razie ze wszystkiego. No nie, kolega <laughs> mi zabrał expa. A to było chamskie, co nie?
Już moje tajemne sztuki walki z Gothica 2 żadne nie będą działać, niestety. Wiecie, jakie miałem wtedy triki na ścierwojady. Na czerwono to jest wróg. Są tu różne oznakowania. Jeśli postacie są dla nas neutralne, jest na biało. Serio, tutaj takie nawet zdobywanie skrzyń trwa. A, da się wszystkie naraz, super. Super, da się wszystkie naraz. Żadnej mapy nie mamy.
Czym się tutaj
A na co ci to wygląda? Pilnujemy, żeby żadne paskudztwo.
Masz dla
Tak, nie zapuszczaj się do chyba że jesteś wystarczająco
Okej.
Idź jak naj...
Ale ładnie w tej górniczej dolinie. No tam jest ktoś. Jeszcze nie wiem, do jakiego obozu dołączę. Dobra, zakończymy na ten odcinek. Cześć.